Z korzeniami wyrywaj ten ból. Cokolwiek stworzyło lub wykreowało ten ból. Usuwasz. Niwelujesz. Wyciągaj warstwę tego bólu.
Nie mogę.
Mhm. Nie możesz, bo?
Ciężka sprawa.
A co powoduje tą ciężkość? Co ci nie pozwala wyciągnąć tego bólu?
Mam to czuć.
Masz to czuć, bo? Masz czuć ten ból, bo?
Bo ja tak chcę.
Kto tak chce? Połącz mi się z tym kimś. Kto tak chce, żebyś czuła ten ból? No, połącz mi się z tym. Kto tak chce? Przekazaj. Kto tak chce?
Ona?
Kto tak chce? Jaka ona? Z kim ja teraz rozmawiam? Z kim ja teraz rozmawiam? Przepuść mi to. Co się dzieje?
To nie jest takie proste.
Mhm. A co nie jest proste? Dlaczego nie jest proste? Mhm. Przekazuj. Co nie jest takie, co się wydarzyło? Co nie jest takie proste?
Coś mnie trzyma i nie chcę tam puścić, no.
Mhm. Kto cię trzyma? Połącz mi się z tym kimś, kto cię trzyma. Połącz mi się z nim. Przepuść go przez siebie. No ja sobie z nim porozmawiam. Kto cię tak trzyma? Kim jest ten ktoś?
Więzi.
Więzi. Bardzo dobrze. Dlaczego cię więzi?
Zasłużyłam sobie na to.
Mhm. A czym zasłużyłaś na to?
Wszystkim.
Mhm. No to poszukaj tego czegoś, czym zasłużyłaś sobie na te więzienie? Co takiego zrobiłaś? Zasłużyłaś na więzienie. Niech ci pokażę.
Wejdź w sytuację, w scenę. Co takiego zrobiłaś, że zasłużyłaś na więzienie? Co przychodzi?
Nic, spokój na razie.
A. To teraz idź do informacji i połącz się znowu z tą istotą. Jak długo cię już więzi? Ile wcieleń?
28?
28? Tylko 28?
No, może 128.
No to lepiej brzmi i bardziej pasuje.
<laughs>
<laughs>
Ja tak chciał w konia zrobić.
No tak.
<laughs>
W konia cię chciał zrobić.
Cały czas cię robię.
Fajna zabawa?
Udaje mi się.
O, udaje się.
Mhm.
Długo już ci się tak udaje?
Mam to pod kontrolą.
A co masz pod kontrolą?
No ją.
Ją masz pod kontrolą.
Cały czas.
A jak to robisz, że masz ją pod kontrolą?
Prosto. Ona się daje manipulować bardzo łatwo.
A dlaczego się daje manipulować?
Nie ma wzorców, nie ma schematów. Ona jest taka nijaka.
Nie ma schematów? Ma schematy rodzinne,
Nie ma swoich własnych.
a nie ma własnych.
Nie, nie ma.
A dlaczego nie ma swoich własnych schematów? Dlaczego została aż tak zmanipulowana?
Ja ją wybrałem.
A ty ją wybrałeś.
Mhm.
A dlaczego ją wybrałeś? Co takiego miała w sobie, że ją wybrałeś?
Za uczciwa była.
Za uczciwa. A dużo masz takich uczciwych wokół siebie?
No, znalazłby się trochę. No, trochę by się znalazło. Ale ona była wyjątkowa.
Wyjątkowo uczciwa.
Mhm. Bardzo, aż za bardzo. Wszystko dla innych.
No tak, to są te istoty głupie światło, prawda?
Mhm. Ale ona głupia była. O, jest.
Te istoty światła tak mają? Wszystkie są takie głupie?
No większość.
Większość. I to jest ta naiwność?
Też.
Też. A co jeszcze takiego jest w tych istotach? Oprócz naiwności i głupota.
Głupota.
I co jeszcze?
Taka bezradność.
Bezradność. I co jeszcze takiego jest?
Brak sensu.
Mhm. A skąd się bierze bezradność w tych istotach? Gdzie jest ich poczucie wartości? Coś jest...
Nie mają.
Nie mają. A kto przejął ich poczucie wartości?
Wyższy system.
Wyższy system. Wasz system?
Tak.
Mhm. Wasz wyższy system.
Mhm.
A na czym polega wasz wyższy system?
Nie mogę.
Co nie możesz?
No nie mogę tego mówić.
Powiedz mi.
Nie.
Powiedz.
Mm-mm. Ja wiem, ty chcesz wiedzieć.
Powiedz.
Ja ci...
Powiedz, powiedz.
Nie.
Powiedz.
Mm-mm.
Hierarchia.
Mhm.
Jesteś kim tam w tej hierarchii?
No nisko jestem.
Na nisko jesteś. A na którym poziomie jesteś?
No. No, trzecim.
Na trzecim jesteś. A długo już tam jesteś?
No trochę siedzą.
Mhm. Ile ziemskich lat tam siedzisz?
17.
17?
Hmm?
Tak ma.
<laughs>
<laughs> Czy ty mnie masz za wariatkę? Mhm.
Ale heca, no.
No popatrz.
No.
Jak długo już tam jesteś?
Przecież to jest nieważne, ile ja tam jestem.
Nie jest. A co jest ważne?
Nie.
A co jest ważne dla ciebie?
No ona.
I tylko ona?
No, inni też by się przydali.
A kontrolujesz ją sam czy z kimś?
Na razie sam.
Na razie sam.
Mhm.
Mhm. A kogo jeszcze kontrolujesz oprócz niej?
No jej życie, jej otoczenie wkoło.
Aha. A rodzinę też?
Czasami mi się zdarza, no, są tam takie przypadki.
Mhm. A mama?
Tak, tak, mama fajna, no.
Fajna jest mama?
Mhm.
Mhm. Zarządzasz też jej mamą?
Tak.
Jesteś jej przewodnikiem?
Mhm. Ona jeszcze gorsza od niej.
Mhm. A w czym jest gorsza?
Psychicznie.
Co znaczy psychicznie?
No ją to potrafię poniżyć tak fest, tak ją bardzo zniżam.
Mhm.
Bo z nią już trudniej teraz.
Mhm. A dlaczego to robi?
Kto, co, komu?
No takie rzeczy. Kto wpływa na umysł tej mamy?
Ja.
Na umysł też umiesz wpłynąć?
Mhm.
Mhm. A jak to robisz? Że wpływasz na umysł?
Hmm.
Zdrać.
Nie.
Zdrać.
Nie.
Zdrać.
<laughs>
Jak to robisz?
Nie, nie możecie wszystkiego wiedzieć, za prosto by to było.
No powiedz.
Dajcie jeszcze trochę pożyć, pożywić się wami.
Boże, no ale już się żywicie tyle wieków.
Mhm.
No ile się można żywić w kółko tym samym? Przecież to jest nudne.
Ale ja potrzebuję.
Ale jeść w kółko to samo to nudne. Nie?
Nie, oni się zmieniają.
Co się zmienia?
No, oni nie są nudni.
Aha, oni nie są nudni. No ale pożywienie jest nudne.
Nie, nie, nie.
Nie? Jakbyś jadł w kółko to samo, to nie jest nudne?
Nie, ja tego potrzebuję.
Mhm. A jakiego pożywienia potrzebujesz?
No tych takich niskich wibracji, tego smutku ich, tego dołowania ich.
Mhm.
O tak, dołować ich lubię, jak tak leżą, płaczą.
Mhm.
I tak mają się za nic.
A, <laughs> mają się za nic.
<laughs> No.
No to kurczę, super ci się to udało.
No, dawało mi się, no. A po co tu jesteś?
No. Ja?
No. Co jej teraz robisz?
No jak? A co jej robię? No przywracam jej prawdę o sobie.
Ale dobrze było.
A, było dobrze.
No, no, no i po co to wszystko?
I popsułam ci zabawę.
Tak.
Mhm.
Nie podoba mi się to.
Nie podoba ci się to, że pracuję z nią?
Nie, nie, nie. Tak, tak, ona nie powinna tu być.
Nie powinna?
Nie.
To jest twoje zdanie?
Tak. Walczyłam, żeby to nie było.
A sprawa z tym dzieckiem dzisiaj to jest też twoja sprawka?
Tak.
Mhm. Walczyłaś o to, żeby jej tu dzisiaj nie było. Co, za bardzo, za szybko budzę istoty? Mhm.
Strachem się jej żywię.
Strachem się jej żywisz. Mhm.
Ona się boi o dzieci.
A o dzieci się boi. I tym strachem się żywisz. Mhm. Mm.
Wtedy jej podsyłam różne dziwne myśli.
Mhm. Mhm. Co jeszcze robisz? Oprócz podsyłania myśli, żywienie się strachem?
Zawsze jak jej dzieci chorują, to ona się strasznie boi.
Boi się o dzieci. Mhm.
Ja ją lubię tak dobijać.
Lubisz ją tak dobijać. No proszę. I masz z tego zabawę? Z tego ludzkiego cierpienia masz zabawę?
No, dużo tam jej robię.
Mhm. Czyli...
Dzieci, matka, brat. Całe otoczenie. Ciągle ma pod górkę.
Ciągle ma pod górkę. Dlaczego wylądowała w takiej rodzinie? Co ich zasłużyła?
Zasłużyła sobie.
Jakie są umowy między nimi? Co ich trzyma?
Kilka umów jest.
Kilka jest umów.
Mhm.
Mhm. Z kim podpisała tę umowę? Z tobą czy z kimś innym?
Nie, z nimi sobie podpisała.
A z nimi, z tą rodziną podpisała.
Mhm.
Mhm. No proszę. No coraz lepiej. I mówisz, że sprawia ci przyjemność czerpania cierpienia z ludzkich dusz?
Tak.
Mhm.
Się tym żywię. Ja wtedy jestem pan.
Ty jesteś Pan.
Mhm.
Mhm. Czym większy z ciebie Pan,
Tym oni bardziej cierpią.
tym oni bardziej cierpią.
To mi się udaje.
Mhm. Manipulujesz nieźle.
Bardzo dobry w tym jestem.
Mhm. Ile masz takich istot pod sobą?
15.
Mów prawdę. Ile masz istot pod sobą?
No powiedziałem 15.
Ile masz takich istot pod sobą?
Jest trochę, no.
Ile jest ich?
100.
100.
Mhm.
I karmisz się z tych...
Na razie 100, ale będę miał więcej.
Mhm.
Więcej ich będę miał, będę.
Będziesz miał, bo już masz jesteś już perfekcyjny w tym, co robisz.
Mhm. No muszę ci powiedzieć, dobry jestem w tym.
Dobry jesteś.
Mhm.
Mhm. A jak to robisz, że ściągasz te istoty?
Łatwe to jest.
Łatwe?
Łatwe, no.
Łatwo jest złapać duszę taką, co świeci, co jest dobra.
One nie mają dusz.
A co mają?
No takie puste są.
Mhm. Ale kto jest pusty? Te co masz?
Te istoty takie, no takie.
Mhm. Nie.
Znaczy były, teraz się jakoś świecić zaczęły niektóre, kurde, no. Powiem ci, no robotę mi dajesz.
A. No co ty mówisz? Masz więcej roboty przeze mnie?
No?
Mhm.
Tak mi się dobrze żyło i patrz, no znalazła cię, kurde.
No popatrz. To dlaczego miała problem pod górkę, żeby tu przyjechać?
Ja nie chcę, zostaw mi ją.
Mam ci ją zostawić.
Mhm.
Mhm.
Ona ci jest do niczego niepotrzebna.
Jest światłem.
Nie. Ja ją zgaszę.
Ty ją zgasisz, ale jest światłem.
Mhm. Zgaszę ją.
Jest światłem. Jest miłością, jest światłem źródła. Jest światłem, prawdziwym światłem. Jak możesz gasić coś, co świeci?
Ja weź przestań.
No właśnie. Jak świeci, to co? Co wtedy się dzieje, jak tak świeci istota?
Muszę kombinować.
Mhm. A co wtedy się dzieje? Jak kombinujesz?
No ulatuje mi, kurde, no.
Mhm. Ulatuje, ucieka.
Mhm, tak, tak.
Ucieka.
Gdzieś tam idzie i się wyżej chce. Ja nie mogę, nie mogę.
A, nie możesz jej puścić.
Nie.
Mhm.
Oni mnie rozliczają z tego.
Kto cię rozlicza?
No ci tam wyżej, wiesz. Ja tam jestem trzeci, czyli któryś poziom, nie wiem, już wiesz, pogubiłam się, kurde.
Mhm. Mhm.
Ale oni tam wyżej. Co ja im powiem, że gdzie ona mi uleciała?
Mhm. A co się dzieje? W jaki sposób cię rozliczają?
No wiesz, no każą mnie.
Co każą ci robić takie rzeczy?
Nie no, każą mnie, kary mam.
Karę ci masz? A jakie tam masz kary?
No. No wie, dalej tu będę siedział, nie?
A nie będziesz mógł się wyżej zbić, tak? To jest kara?
No, no. Tak. Ja chcę być jeszcze lepszy w tym, co robię.
Mhm. Wy tam wszyscy chcecie być lepsi.
No, jeden na drugiego.
No właśnie, wy tam konkurujecie ze sobą.
No, no, no. No, ale ja będę tam. Będę tam na górze, tylko daj jej już spokój, dobra?
Mhm. No macie takie ego, każdy ma coraz większe ego. Czy ty wiesz o tym, że czym wyżej, tym wyższe ego?
Mhm. Tym lepsze.
Lepsze?
Mhm.
Aha. Te ego jest lepsze dla was?
Jest. Tak, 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 tak.
Mhm.
Nasz priorytet nasz.
A to jest wasz priorytet, mieć wysokie ego.
Mhm. Tak.
I te ego przekazujecie tu na ziemię? Tym niektórym ludziom, którzy mają takie wydumane ego?
No, jak są dobrzy, jeśli się dobrze nimi manipuluje, to im tam
Mhm.
I to jest wasza manipulacja.
Mhm.
Ego to wasza manipulacja?
Tak, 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 tak. O Jezu, nie, nie powinienem ci tego mówić.
No ja to wszystko wiem, nic mi nowego nie mówisz.
Ta idź już stąd.
No ale po co?
No a po co przyszłaś?
No wiesz, po co przyszłam?
Ja ci jej nie dam.
Dasz. Nie po to tu przyjechała, żebym sobie z tobą pogadała.
No kurwa, dojechała, no.
No dojechała, no widzisz. A miała tak pod górkę i nie pierwsza.
Ja jej jeszcze coś i tak wymyślę.
Coś wymyślisz.
No, wymyślę i zobaczysz.
No ale ona ma światło w sobie. To światło jest o wiele większe niż twoje wymyślania.
Ja się nie poddam.
Mhm. Ty się nie poddasz.
Nie.
Ona też się nie podda.
Walczę o każdą taką jedną. Będę walczył.
Mhm.
Walczę i będę walczył.
Ile już ci osób uciekło?
No trochę, kurde, ostatnio coraz więcej.
Aha. Ile ci już uciekło?
<laughs> Nie mogę ci powiedzieć, nie?
Ile ci już uciekło?
15. <laughs>
Z 15 ci uciekło. No i jak się tłumaczyłeś? Nie tylko tobie uciekają, wszystkim uciekają. Może trochę ci pomogę, żebyś...
Ale mi mało ucieka, wiesz?
Aha, mało ci ucieka.
No, bo ja dobry jestem w tym. I kurde, jak już jakaś to taka, wiesz.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to... Nie, nie, nie.
Nie, nie może ci uciec.
Nie.
Mhm.
Z moich poziomów ja jestem najlepszy.
A, jesteś najlepszy.
Mhm.
A co takiego w tobie jest najlepszego? Pochwal się.
No, że umiem manipulować. Ale robię sieczkę z mózgu tym ludziom.
Manipulować.
<laughs> A oni tak w to wierzą, w to idą i to chłoną. Mówię ci.
Mhm. Co ty mówisz? Fajną masz zabawę?
No, bardzo, no. Jak gąbki to chłoną, kobieto.
Kurde. No co ty mówisz? A to oni nie wiedzą, że są manipulowani?
Nie, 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 nie. Ja to robię sprytnie.
Mhm.
Mówię ci, że dobry jestem w tym, nie?
No co ty, ale to robisz jakoś rodzinnie, chyba jakieś powiązania są między rodzinami.
Mhm. No, bo to tak najłatwiej, wiesz?
Mhm.
Najłatwiej w rodzinie. Oni wszyscy tacy sami, nie? Z jednego rodu, to tak już idzie.
Mhm. Tak już idzie.
Mhm.
No ale ty wiesz, że zawsze jakaś istota światła jest takim dziwnym skomplikowaniem.
No właśnie w tym rodzie, kurwa, ona się trafiła.
No właśnie.
Tak mi długo tam szło, wszyscy po kolei. I patrz, i ona.
No ale to jeszcze masz kupę innych. Tamtych masz takich, co kompletnie nie wiedzą, o co chodzi.
A po co mam ją tracić? No i niech se tak żyją.
Nic nie rozumieją, więc...
I niech se tak żyją. Ona im nie potrafi tego wytłumaczyć.
No właśnie.
Nie potrafi, ona tego nie umie i nie zrobi. Ona wie, ona ma wiedzę, ona czuje, ale nie potrafi tego przekazać i im nie powie.
Mm. Mhm. Mhm.
Oni sobie tak będą żyć.
Tak sobie będą żyć.
Mhm.
No ale nie zrozumieją.
A nawet jak im powie, to oni nie uwierzą. Jeszcze gorzej będzie miała przez to. <laughs>
<laughs> Wyśmieją ją, nie? Powiedzą, że jest jakaś głupka.
No głupka z niej zrobią, nie? I w ogóle i ona będzie miała 1000 myśli i dalej nią będę manipulował.
No właśnie. Mm. Przez myśli manipulujesz.
Mhm. No.
Mhm.
W głowie tam mówię, sieczkę robię w głowie.
Mhm. W głowie robisz sieczkę.
Mhm.
A co, ona ma jakieś implanty w głowie? Że masz podpięcia do niej?
Hm.
Jak wnikasz w jej mózg?
Nie, i mama ma.
Jej mama ma implanty.
No.
Mhm. A co?
Że umiesz manipulować. Przecież nią też manipulujesz. W jaki sposób to robisz?
No przez myśli.
Przez myśli. A jak masz dostęp do myśli?
Mhm. No przez strach jej, nie?
Przez jej strach.
Mhm, wtedy to ja jej tam mieszam tak w głowie i ta biedna nie wie, co ma robić i tak mi wierzy, nie? Jezu, jak ja jej pomysły czasem w głowie nasuwam, jak ja tam czasem nią O!
Mhm, to jest... Mhm.
Udawało mi się.
To najlepszym jest, co możesz zrobić, to jest strach.
Tak, no.
Mhm.
Ona jest w tym dobra.
Mhm.
O, zalękniona taka nie była.
Zalękniona.
Mhm.
Mhm. A skąd te lęki się wzięły?
No od mamusi, nie?
A od mamusi.
No i cały ród taki, nie? A jej mama jaka... O, ona jest dobra w tym, no.
Mhm.
No.
I sprzedała jej to wszystko.
Wszystko, wszystko ma po niej, no. Tylko że zaczęła właśnie, kurde.
Mhm. Mhm. Zaczęła coś, czego się nie spodziewałaś.
No.
Mhm.
Po niej się tego nie spodziewałam.
No widzisz.
Zaskoczyła mnie.
No popatrz. Niekiedy tak nas życie zaskakuje.
No.
Mile lub niemile.
Nie, nie.
Mhm. Nie lubisz, jak cię zaskakuje.
Nie, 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 nie.
Mhm. Mhm. A ty wiesz, komu pracujesz? Komu służysz?
Ja?
Mhm.
Nie.
Nie wiesz.
Nie, ich jest dużo.
Dużo ich tam jest.
Mhm.
Do służenia.
Mhm. Dużo nas jest dużo, nawet się wszyscy nie znamy, nie?
A.
Każdy ma swoją brochę, każdy ma swoją robotę.
Mhm.
Mnie interesują moi ludzie, a nie tam inni.
Czyli was tam nie interesuje, co tam się u was dzieje nawzajem? Tam każdy patrzy siebie.
Ja myślę tylko o sobie.
A. Mhm. Każdy myśli tylko o sobie.
Mhm.
Czyli to samo jest tutaj powoli, nie? Każdy myśli o sobie na ziemi.
No to tak ma być.
Aha.
Znieczulica.
Znieczulicy.
Znieczulica.
A, no właśnie.
Ja i moje życie to ma się liczyć. Inni mają...
Mhm. Mhm. A słowo miłość jest ci znane?
Po co?
Pojęcie?
Po co?
Nie rozumiesz tego?
Nie, po co?
Mhm. A z czym ci się kojarzy słowo miłość?
No ja sam. Ale ja nie chcę tego czuć. Nie chcę mi.
Nie chcesz tego czuć.
Nie. Nie jest dobrze.
A. Nie chcesz czuć takiego czegoś?
Nie. Po co?
No ale przecież takie istoty, które...
Po co?
Mhm. A uczą was w ogóle czegoś takiego jak słowo miłość?
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
A co z sercami tymi ludzkimi?
Nie.
Przecież w tych sercach ludzi, których masz pod sobą, jest miłość. Co zrobiłeś z tymi sercami?
Nie, tak pana. Kiedyś była miłość, teraz już nie ma miłości.
Mhm. A co?
Mają takie kamienie, takie znieczulice.
Aha. A kto im nałożył tych znieczulic?
No ja, ty moi ja.
Mhm. Kamienie.
No.
A z czego powstały te kamienie w tych sercach?
No z ich sieczki w mózgu.
Mhm. Z sieczki.
<laughs> No, w głowie mają sieczkę, to i w sercu mają pustkę.
Mhm. Mhm. Pustka.
Mhm.
Mhm. Czym więcej pustki, tym lepiej dla ciebie, tak?
No, bo to ja jestem wtedy tam.
A, aha, czy jak nie ma serca i miłości, to ty tam jesteś.
Tak, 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 tak.
I co robisz takim sercem?
No co chcę.
Mhm. Zamrażasz.
Też.
Jest zimne.
No. Nie ma uczuć.
Nie ma uczuć.
Nie, kasa, kasa się liczy.
A kasa się wtedy tylko... Ale czyja kasa?
Mhm.
Twoja? Ziemska kasa?
No wiesz, takie proste rzeczy. Kasa, samochody, szmaty, no.
A, to co system?
Takie próżności.
Mhm. A to ty wiesz, że to są próżności.
No, takie nic nie warte.
Mhm.
I oni tym żyją i w ogóle, i myślą, że są super.
Mhm.
Durne ludzie.
Mm.
Ale głupie. <laughs>
Durni są ci ludzie, nie?
No, myślę, że mają fajne auto, w ogóle kasę i są w ogóle nie wiadomo kto.
Mm.
Nikim, są nikim.
Mają auto i kasy, są nikim?
No, bo tato głupie.
A dlaczego? Co ty mówisz?
No.
No przecież oni myślą, że są...
Dobra, za dużo chcesz wiedzieć.
Ale oni są czymś kim tutaj wyjątkowym, jak mają kasę i auto.
Nie, ja nimi steruję.
A ty nimi sterujesz.
Tak.
Mm. Super.
Że coś mieć, trzeba się dorobić.
Mhm.
Ciężka praca, ciężka.
Trzeba się dorobić, a potem i tak się odchodzi z niczym.
No.
<laughs> Właśnie, bez sensu, nie?
<laughs> Tak, wejdę sobie, zrobię go znieczulicą, kilka przekrętów, no i mam.
Mhm.
Głupka.
Aha. Bo da się nabrać na to.
No. Nawet nie, że to łatwe.
Łatwe to jest.
No.
Aha, to...
Oprócz niej, nie?
Mhm. A, to tam jedna.
Kurde, wiesz.
Co tam jedna?
Zależy mi na niej, kurde.
Dlaczego na niej? Przecież tam masz lepsze przypadki.
Nie wiem, no. Nie, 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 nie.
Tak.
Każdy przypadek jest wyjątkowy, każdy trzeba dbać, każdy to jest mój.
Mhm. Mm. O każdy dbasz?
No, na swój sposób, nie?
Mhm. Mhm. No to fajnie się tam bawicie.
No, już się przyzwyczaiłam, wiesz, taka normalka.
Aha, normalka.
No. Nie chcę zmian.
Nie.
Ewentualnie tam wyżej, nie?
Mhm.
Tam wyżej, wyżej, ale jakieś tam miłość? Co ty gadasz w ogóle? Nie, nie, nie. Podoba mi się ta zabawa.
A żeby dostać się wyżej, to co musisz zrobić?
No więcej nich, nie?
Więcej ich mieć?
Mhm, no, a ty mi przeszkadzasz.
Mhm. No to ja tylko ci wezmę jedną, co za różnica, jedną istotę.
Nie.
Słuchaj, sam powiedziałeś przed chwilą, że możesz sobie znaleźć mnóstwo innych.
Będę działał, będę działał. No ale czemu mam ją tracić?
A skąd bierzesz tych innych?
No też przez nią, nie? Wszystko jest powiązane jeden przez drugiego. Oni sobie gadają o takich głupotach i w ogóle i mam łatwiej.
Aha.
Jednemu zrobię sieczkę, powie drugiemu tą sieczkę i idzie, nie?
Mhm. Mhm. No popatrz. Trzeci poziom.
No.
No to fajnie, to wspinasz się po drabinie energetycznej.
Kurde, jeszcze tak do piątego.
A do piątego, ile ci zależy?
Mhm. No.
A co jest w piątym?
No to już najwyższe.
Piąty jest najwyższy?
No tam bym chciał być.
Aha, dla ciebie najwyższy.
Bo tam zobacz... Tak, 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 tak.
Mhm.
A brakuje mi ich trochę, no, tych ludzi.
A to ile ich musisz mieć, żeby do piątego być?
No jeszcze z dwa razy tyle, kobieto.
O, Ale ta przestrzeń tam jest duża, więc tam dużo ich macie.
I przychodzą nowi na pewno, nie?
No, przychodzą, przychodzą.
No. Przychodzą nowi, naiwni.
A nie mogę stracić przecież, nie? Tych, co mam.
Mhm. Mhm.
Porażka. Tak długo o nich walczyłem, tyle już lat im wcieleń truję głowie i co mają sobie pójść?
Mhm. A, no tak, no przecież pracowałeś nad nimi tyle wcieleń, no fakt.
No, no.
Mhm. To jest ciężka praca jednak, nie? Żeby tak ugnoić każdego, nie?
Zależy z kim. Zależy z kim.
Najlepszy chyba jest strach, nie? To strach to jest super, nie?
Tak, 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 tak.
Jak poprzez strach umiecie działać.
Numer jeden strach.
No, numer jeden strach. Rodzina, pieniądze.
Mhm. O, rodzina.
Tak.
Nie mają kasy, to też jest fajnie.
Też jest fajnie, jak nie mają kasy.
O.
Mhm.
To się też może zaczyna głęboko.
Mm. No jak to się dzieje, że ostatnio coś, jakąś osobę mają bardzo trudno do mnie dojechać?
Przeszkadzasz mi, nie?
Przeszkadzam, a aha.
No.
No to ostatnio widzę, bardzo coś skomplikowaliście tam w tej przestrzeni, że a będzie coraz gorzej.
Tak i będzie coraz gorzej. Tak.
To tak No ja wiem, że...
My to widzimy. Zabierasz ich i nie tylko ty.
Mhm. Mhm.
To jest widoczne już właśnie.
Mhm.
Musimy działać, działać.
I działacie.
Tak, tak, tak.
Działacie znowu przez strach i przez jakąś dziwną...
No tak, przede wszystkim strach.
Mhm.
Jeszcze coś będzie, zobaczysz.
Będzie? A co będzie?
No, no. No nie mogę ci powiedzieć, ale coś planują.
No powie.
Tam zobaczysz, zobaczysz.
A planują coś.
Tak, tak.
Na ziemi planują?
Tak, tak.
No przecież tu już jest taki cyrk.
Nie, trzeba im jeszcze coś dać.
A jeszcze coś im trzeba dać.
No.
Znowu
Nie, teraz będzie coś innego.
Aha, inna nazwa.
No, no.
Aha.
Nie, choroba nie, coś innego.
A, wojna?
Wiesz co, jeszcze nie dostałem takiej informacji dokładnie, co to będzie, ale coś planują.
Mhm. Mhm. Coś planują.
No.
Mhm. To wojenka, może większa wojenka, bo ta jest za mała, co się toczy, nie?
No patrz, toczy się, oni se żyją normalnie tu obok.
No. No właśnie, no popatrz, kurde. I wojna jest, a oni żyją, no widzisz.
Wojna jest i kasę mają.
No widzisz.
Jeszcze na tym biznesy robią?
Mhm. A, to sztuczna inteligencja może wejdzie w rachubę, nie?
No możliwe, tak, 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 no.
Tak, mhm, tak. To ty nie wiesz, co się dzieje. Popatrz. Nie powiedzieli ci.
Nie no widzisz, no, ja mam ludzi gnoić.
A ty masz tylko ludzi gnoić i masz się nie interesować, co będzie dalej.
No. Nie, im więcej zgnoję, tym będę wyżej, będę wiedział.
A, aha, to ty wy tam macie takie poziomy, tak?
Czaisz. No.
Kto wyżej, ten więcej wie.
Tak, tak.
Aka. No to super, fajnie. Dziękuję ci za twoje informacje. Fajnie się z tobą rozmawiało.
Dzięki.
No super. To teraz rozłącz mi się z nią całkowicie. Na 3 wyłączasz mi się z nią. 1, 2, 3.
Ja wiem. Jezu, usiądę.
Usiądź, usiądź.
O, tego się nie spodziewałam.
Ale super.
Skurwysyny, no.
No widzisz, wszystko wiesz. Proste.
Jakie to proste.
Bardzo proste.
No mu się nie dam.
No widzisz, grubo. Grubo.
Grubo.